Wejście do bunkra szwajcarskiej armii wbudowany w, sprzed drugie, przed drugą wojną światową. Historyczny rysunek pokazujący szwajcarskiego żołnierza. Graffiti robione przed wojną. Prawdopodobnie. Nie, w November czterdziesty pierwszy. I tu również graffiti. Wchodzimy. Tu jest jakaś śluza powietrzna prawdopodobnie. Tu również. Korytarz, wejście do środka. O. A tu bardzo ważna część bunkra, toaleta. Jak w Sowieckim Sojuzie. No, tylko siedemdziesiąt lat temu. A tu podstawowe uzbrojenie. Tu otwory strzelnicze zamknięte. Karabin. Pewno w szwajcarskiej produkcji. Tu szwajcarski bagnet. Miejsce do robienia taśm z taśm z amunicją. Podręczna centrala telefoniczna. Koc szwajcarskiej armii. A charakterystyczny hełm szwajcarskiej armii. Też rocznica wojenna. Ciężki karabin maszynowy Maxim. Maxim. A, chłodzony wodą.